Dzień dobry, witam Was serdecznie w ten wietrzny poranek i zapraszam Was na praktykę, na obudzenie. Chciałabym powiedzieć, że przebudzenie, ale nie jestem przekonana, że przebudzi nas wszystkich do czegoś wielkiego, natomiast może obudzić w Was na pewno <laughs> troszeczkę energii do życia, a może i energii życiowej. Sprawdźcie to. Zachęcam. Usiądźcie sobie wygodnie na minutę ciszy i przejdziemy do praktyki. Zajmiemy się delikatnym wzmacnianiem, delikatnym rozciąganiem, czyli będzie bardzo ogólna praktyka. Troszeczkę otworzymy klatkę, troszeczkę otworzymy biodra, czyli zrobimy wszystkie te rzeczy, które są najmilsze i najprzyjemniejsze. Ja mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć, mimo tego, że jest faktycznie bardzo wietrznie. Usiądźcie wygodnie. Skupcie się tylko na oddechu i na tym, czego teraz doświadczacie. A ja doświadczam wiatru. Puśćcie napięcia z ciała. Starajcie się osadzić w praktyce, uziemić i zapomnieć troszeczkę o tym, z czym na tą matę wchodzicie. Przygotować się na to, co Was czeka na macie, przygotować się do praktyki i porzucić wszystkie troski i wszystkie myśli, które Was trapią w tej chwili. Pozytywne myśli też odpuszczamy. Po prostu jesteśmy tu i teraz, a nie zastanawiamy się nad niczym szczególnym. Otwórzcie się na to, co Wam przyniesie ta praktyka. Ten ruch, to skupienie, koncentracja na tym, co robicie. W każdym momencie praktyki możecie na chwilę zamknąć oczy, tak żeby znowu zrobić taki self-check-in, zobaczyć, jak się macie, jak wasze ciało czuje się w danej pozycji, w danym ułożeniu. Czy faktycznie zmienia się coś w waszej energii i bardzo <laughs> ciekawe, czy coś słyszycie poza tym wiatrem.
Teraz, jakby to powiedział mój dziadek, bez zbędnych ceregieli, przechodzimy na początek maty. Powoli wdech, ręce wysoko w górę. I wydech, luźno w dół, przechodzimy do skłonu. I powoli odkręcamy, chciałam powiedzieć. Powoli kręg po kręgu przechodzimy do góry. Rozwijamy nasz kręgosłup, ręce wysoko, wdech. I wydech, luz do dołu. Jeszcze 3 razy, spokojnie, kręg po kręgu. I luz. Ostatni raz wdech i wydech, skłon, zostajecie tutaj, luźno głowa. Możecie sobie przejść z nogi na nogę, puszczacie szyję. Złapcie się za łokcie, pobujajcie się troszeczkę. I puśćcie luźno ręce, uginamy kolana, kręg po kręgu przechodzimy do pozycji stojącej. Wyciągnijcie ręce wysoko, wdech i wydech, luźno ręce w dół. Z kolejnym wdechem ręce wysoko, przechodzicie na paluchy. Trzymamy równowagę. Pępek zasysamy do kręgosłupa. I wydech, pięty w dół, ręce wzdłuż ciała. Prawa ręka w górę, lewa ręka zostaje na dole. I możecie przenieść dłonie do tyłu, mostek w przód, wdech. I z wydechem zmiana strony, lewa dłoń w górę, prawa do tyłu. Jeszcze kilka razy. Prawa, lewa. Zmieniamy ręce. Otwieramy klatkę, dodajemy delikatny ruch. Wdech, obie ręce w górę, dłonie patrzą do przodu. Z wydechem dłonie na mostek i delikatnie odchylacie się w tył. Zostańcie tutaj. Patrzycie do nieba, do sufitu.
I powoli wdech, ręce w górę, patrzycie przed siebie. Wydech, skłon. Wdech, spójrzcie przed siebie i wydech. Przejdźcie od razu do psa z głową w dół. Stopy na szerokość bioder, luźno głowa. Wyciągnijcie się. Możecie dodać troszeczkę ruchu. To jest nasz pierwszy pies z głową w dół, także śmiało. Czym chata bogata. Odłóżcie kolana na matę. I tylko wdech, wklęsły plecy, głowa góra i wydech, okrągłe. Na zmianę. Wdech, wydech. Powoli plecy proste, wyciągnijcie prawą nogę do tyłu, biodra równolegle. Głęboki wdech. Z wydechem kolano do czoła, zaokrąglijcie plecy. Zatrzymajcie tutaj oddech. I powoli wdech, kolano w górę, wklęsły plecy. I też na chwileczkę wstrzymujecie oddech. Wydech, okrągłe plecy, kolano do czoła. Wstrzymujemy oddech. I wdech góra. Wstrzymujemy oddech. Wydech. Jeszcze 3 razy w swoim tempie. I kiedy skończycie, zmiana strony 5 razy na lewą nogę. Czyli wydech, kolano do czoła, okrągłe plecy i wdech góra. Zatrzymujemy powietrze w górze i w dole.
Odłóżcie kolano i przechodzicie do psa z głową w dół. Kiedy skończycie i zostajecie tam chwileczkę. Wdech, spójrzcie przed siebie, skoczcie lub przejdźcie na początek maty. Wydech, skłon i wdech, ręce do sufitu. Do nieba w moim przypadku. Wydech, luźno, ręce wzdłuż ciała, stopy razem. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, spójrzcie przed siebie i wydech, przejdźcie do deski. Dłonie pod barkami, pępek do kręgosłupa i trzymamy chwileczkę. Jeżeli potrzebujecie, odkładacie kolana, ale spróbujcie chwileczkę się wzmocnić. Powoli schodzimy klatką piersiową w dół, chaturanga. Jeżeli potrzebujecie, odkładacie kolana na matę. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Luźno głowa. I ponownie odkładamy kolana na matę. Kolana są pod biodrami, a dłonie wyciągamy delikatnie do przodu i opuszczamy klatkę w dół. Czoło luźno na macie. Powoli wdech, klęk podparty i wracacie do psa z głową w dół. Wdech, skoczcie lub przejdźcie na początek maty. Wydech, skłon nos do kolan i wdech, ręce do sufitu, wyciągnijcie się. Wydech, luźno ręce wzdłuż ciała, stopy razem. Jeszcze raz, wdech, ręce wysoko. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, plecy proste. I wydech, chaturanga. Najpierw do deski i w dół. Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół.
Skoczcie lub przejdźcie na początek maty, z tym, że stopy na szerokość bioder. Łapiecie za duże palce od stóp, wdech, wyciągnijcie kręgosłup, Padangusthasana i klatka piersiowa do kolan. Przyciągacie się mocno, luźno głowa. Wdech, plecy proste. I z wydechem zmieniacie układ dłoni. Całe dłonie lądują pod stopami, Padahastasana. I wydech. Przyciągacie klatkę, luźno głowa. Wdech, plecy proste. I wydech, wyciągnijcie dłonie, zaplećcie dłonie jeszcze z tyłu za biodrami i dłonie delikatnie w dół, pogłębiamy skłon. Jeszcze zrobimy jeden wariant. Kilka jeszcze oddechów tutaj. Ugnijcie delikatnie kolana i przytulamy się do naszych kolan. <laughs> Łapcie się za łokcie. Czoło do kolan i próbujecie doprostować nogi. Tyle, ile możecie. Luźno dłonie. I powoli wdech, ręce do sufitu. Wydech, ręce wzdłuż ciała, stopy razem. Ostatni wariant powitania słońca. Wdech, ręce góra. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, plecy proste i wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Powoli wdech, prawa noga w górę. Uginacie kolano, otwieracie biodro i próbujecie zrobić kilka kółek kolanem. Duże, obszerne koła. Opa. Mam nadzieję, że mnie nie zwieje. I zmieniamy stronę. Lewa noga w górę, kolano ugięte. I tak samo. Spokojne, długie koła. Duże, obszerne.
Odłóżcie stopę. Wdech, spójrzcie przed siebie, skoczcie lub przejdźcie. Wydech, skłon i wdech, ręce do sufitu. Wydech, stopy razem, ręce wzdłuż ciała. Lewa stopa, krok w tył, nie za duży. 45 stopni, lewa stopa, ręce do boku, wdech i z wydechem Utthita Trikonasana, prawa dłoń na prawą nogę, lewa ręka w górze, trójkąt. I teraz dłoń prawa tam, gdzie jest Wam wygodnie, możecie złapać za palucha, odłożyć na goleni, troszeczkę wyżej. Poszukajcie miejsca, które jest dla Was wygodne. I teraz będziemy przechodzić do półksiężyca. Natomiast czy ja wystoję, czy mnie zwieje, pokażę się za chwileczkę. Powoli uginamy prawe kolano i lewa noga w górę. Ardha Chandrasana, pozycja półksiężyca. Jeżeli chcecie, łapiecie jeszcze za stopę z tyłu. Delikatnie naciągamy stopę, biodro w przód. Lewa ręka, noga w górę. Odkładamy lewą dłoń na matę, odkręcamy biodra. Wojownik trzeci. Teraz szukacie tutaj pozycji dłoni, która jest dla Was komfortowa. Mogą być to ręce wzdłuż ciała, dłonie na mostku albo <laughs> wyciągnięte ręce w przód. Staracie się utrzymać równowagę. Lewa noga wysoko, ciągniemy piętę w górę, ręce wysoko, jeżeli macie je z przodu. Klatkę ciągnie w górę. Głęboki, długi oddech. I powoli lewa dłoń w dół, prawa ręka wysoko. Półksiężyc skręcony. Odkładacie lewą stopę z tyłu. Lewą dłoń odkładacie po zewnętrznej stronie prawej nogi. Może być na macie, może być na łydce. Prawa ręka w górze i obejrzyjcie się za prawą dłonią w górę. Trójkąt skręcony Parivrtta Trikonasana. Odłóżcie dłonie na matę. Wyciągnijcie dłonie w przód i tylko czoło do kolana. Stopa z tyłu 45 stopni. Pięty są w jednej linii. Luźno głowa.
I powoli lewa stopa do prawej, skłon. I wdech, ręce do sufitu, wyciągnijcie się. Wydech luźno, ręce wzdłuż ciała. To samo na drugą stronę. Prawa noga krok w tył, ręce do boku. Głęboki wdech i wydech, lewa dłoń na lewą nogę, prawa ręka w górze, Trikonasana. Uginacie lewe kolano, przechodzimy do półksiężyca. Prawa ręka i prawa noga w górze. Patrzycie przed siebie. Jeżeli na poprzednią stronę złapaliście za stopę z tyłu, to jeszcze próbujemy tutaj delikatnie otworzyć biodra, klatkę. Puszczamy, przechodzimy do pozycji wojownika trzeciego, biodra równolegle, kolce biodrowe patrzą w dół maty i wybieracie swój wariant. Czyli dłonie na mostek, wzdłuż ciała albo wyciągnięte w przód. Oddychacie. Starajcie się wybrać tą samą wersję, którą robiliście na pierwszą stronę. <laughs> Drugą niż ta. Trzymamy równowagę. Prawa dłoń w dół. Półksiężyc ze skrętem. Odkładacie prawą stopę. Prawa dłoń po zewnętrznej stronie lewej stopy, lewa ręka w górze. Dłonie na matę. Biodra równolegle, pięty w jednej linii, nos do kolan i wyciągacie dłonie do przodu, pogłębiacie skłon. Luźno głowa. Przejdźcie na początek maty, wydech, skłon i wdech, ręce w górę. Wydech, luźno ręce wzdłuż ciała. I teraz będziemy już powoli przechodzić do końca naszej praktyki. Mam nadzieję, że trochę się obudziliście lub też przebudziliście. Pełna dowolność. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon, luźno dłonie w dół maty, stopy na szerokość bioder albo jeszcze szerzej. Pięty do środka, palce na zewnątrz. Głęboki wdech i z wydechem tylko biodra w dół, tyle ile możecie. I wdech do góry. Jeszcze kilka razy.
I zostajecie biodra w dół. Też tyle, ile możecie. Jeżeli potrzebujecie, wkładacie sobie coś pod piętki, żeby złapać tutaj stabilną pozycję. Szeroko łokcie, mostek do przodu, malasana. Dodajcie trochę ruchu, jeżeli chcecie. Pobujajcie się. Rozluźnijcie jeszcze bioderka. Zatrzymajcie się. Głęboki wdech. Z wydechem biodra w górę. Stopy równolegle. Skłon. Wdech. Spójrzcie przed siebie i wydech. Przejdźcie do deski. Odłóżcie kolana na matę, odłóżcie biodra na matę, łokcie delikatnie ugięte i tylko prawy, lewy bark w przód. Zatrzymajcie się i teraz uwaga. Będziemy krzyżować ręce przed klatką piersiową i kłaść się na barki. Czyli prawa ręka przed lewą, lewa przed prawą. Połóżcie się na macie. Wyciągacie ręce do boku i kładziecie się tutaj na swoje barki. I zmiana pozycji, czyli prawa ręka z przodu i to samo. Ręce szeroko, dajcie dłonie do boku. Prawe ucho na macie i lewa stopa do prawej dłoni. Na chwileczkę. I zmiana. Prawa stopa do lewej, lewe ucho na macie.
Wracacie na matę. Dłonie przy klatce, klęk podparty. Skrzyżujcie nogi i usiądźcie sobie na macie. Prawa dłoń na lewe kolano, lewa dłoń do tyłu, delikatny skręt. Teraz się zastanawiam, czy nie powinnam była nazwać tej jogi jogą na przewianie. Ale trudno, co się odwlecze, to nie uciecze. I skręt, druga strona. Połóżcie dłonie na mostku. Kilka długich oddechów. Kontrolujecie poziom prany i energii życiowej w ciele, w głowie. Podziękujcie sobie za praktykę. Dziękuję Wam serdecznie. Kierujcie się do relaksu i do savasany i do zobaczenia, mam nadzieję. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie, to wiecie, co macie robić. Do zobaczenia za tydzień.